<laughs> Patrzaj na tego głupola, jak się ugania za świnią.
W najlepszym ubraniu się w błocie tarza. <laughs>
Oho, wreszcie jakaś prawdziwie męska zabawa. Co wy robicie? Hej, o co chodzi z tymi świniami?
Chłopy walczą o laur świniopasa i o fanty dla swoich dziewek. Dam, znaczy.
A zasady są jakie? Trzeba się urodzić chłopskim synem, czy jak?
Nie, każdy może spróbować szczęścia. Wystarczy zagonić świnie pomalowane żółtą farbą do kojca.
Laur świniopasa? A co to w ogóle jest za nagroda? Dostanę jakieś pieniądze, jak wygram?
Żadnych pieniędzy, to jest nagroda honorowa. Jak kto wygra, to przytracza laur do siodła i obwozi go z dumą.
Laur świniopasa? To chociaż może te fanty dla dam są warte fatygi.
A pewnie! Piękne są wszystkie jak malowane. Wygrajcie, to się przekonacie.
To trochę głupie. Z drugiej strony miałem się bawić. W sumie czemu nie spróbować?
To dla nas zaszczyt. Zabierajcie stamtąd tę pokrakę, bo on nawet swojej baby do łóżka nie potrafi zagonić. A co dopiero świnie do kojca. Niech zrobi miejsce dla Wiedźmina.
Żałuję, że nie ma tu malarza. Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
Obserwuj moje ruchy. Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis. Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie. No, świnki, do chlewu. Zapraszam. Patrzysz na mnie, Shani? Pierwsza już zagoniona. I co, łyso wam teraz? Łyso?
Hola, hola, panie Wiedźminie, a co to za sztuczki były z ręcami?
Ja to znam. Raz widziałem, jak jeden wiedźmin kazał się chłopu powiesić. Zrobił coś takie rękami i człowiekowi rozum odebrało.
Czyli żeś oszukiwał. To Laura świniopasa nie będzie.
Shani, co Geralt mawia w takich sytuacjach? Zaraza?
Tak właśnie mawia.
Zaraza. No dobra, to teraz po mojemu. Niech sobie wsioki grabie w żyć wsadzą! Czy ja wyglądam na świniopasa? Chodźmy stąd, Shani. Mam dosyć tego błota, tych prosiaków. Wybacz, Shani, zawiodłem cię.
Chodzi ci o te świnie? Daj spokój.
Jesteśmy tu razem jako para, no to chciałem wygrać to coś.
Nie przesadzaj, nic się nie stało.
Powiedz mi, Shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, Shani, Shani, Shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nie. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak? To udowodnij.
A proszę bardzo. Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec. A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
Chyba nawet całe życie.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
Zastanawiam się, czy bardzo się potłukłaś, złotko.
Co?
No, kiedy spadłaś z nieba.
<laughs> No co też pan?
Cii, kochana, nic już nie mów. Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę na najlepsze salony.
Na salony? Ale jak to? Takie prawdziwe? W Novigradzie i w ogóle?
W Novigradzie, w Oxenfurcie, albo i w samym Kowirze, gdzie tylko będziesz chciała. Chodźmy do stodoły. To wszystko opowiem. Dokładnie.
Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Nie będziesz mi niczego zabraniał, wsiowy ciołku.
Hopy, obraża nas ten mutant.
Dobrze wam radzę. Odstąpcie, świniopasy. Za chwilę pan Wiedźmin spuści wam ciężki wpierdol. Gdzie tu jest jakaś sztacheta?
A, pokaż, co potrafisz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać. Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy!
Zaraz poczujesz to drewno na własnej gębie, jaśnie wielmożny panie!
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia! No i co? Macie dość, wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się. Oho, Shani idzie. Pewnie nie będzie zadowolona, co?
Ty narobiłeś rabanu, więc ty się tłumacz.
No dobra, niech będzie.
No, nie powiem. Stosujesz niecodzienne metody. Podrywać pannę, bijąc jej braci. <laughs> No, no. Ciekawa jestem, co jeszcze masz w zanadrzu.
Och, dziewczyno, czego ja nie mam w zanadrzu? Chętnie ci zademonstruję. Może tam, za stodółką?
Ty już mi lepiej niczego nie demonstruj. Po prostu się bawmy, dobrze? W końcu nie masz za wiele czasu.
Jak każesz, pani. Nigdy nie sprzeciwiam się woli damy, szczególnie tak urodziwej. Chodźmy zatem.